Dzień dobry. Dzisiaj będę gadać o samodzielności. O samodzielności dzieci oczywiście, żeby było jasne, bo to jest to, o czym tutaj rozmawiamy na tym kanale. O samodzielności w działaniu, o samodzielności w podejmowaniu decyzji, o samodzielności w mówieniu, w myśleniu. Postaram się wyjaśnić różnicę między samodzielnością a samotnością i takim wymaganiem rodzica, że jak dziecko już coś umie, to musi zawsze wszystko zrobić samo. Ja na przykład umiem sobie zrobić herbatę, ale bardzo często robi mi ją mój mąż. Zapraszam. Może zacznijmy od tego, czym w ogóle jest samodzielność. Samodzielność to jest umiejętność zrobienia czegoś samemu, własnymi rękoma, własnym rozumem, wykoncypowania jakiegoś rozwiązania, jakiegoś podejścia do czegoś, wymyślenia czegoś. Ale samodzielność to jest również odrębność. Ktoś jest samodzielny, prawda? Jest odrębny od innej osoby, nie potrzebuje pomocy. Ale samodzielność to jest również umiejętność poproszenia o tę pomoc. O tych wszystkich rodzajach samodzielności dzisiaj troszkę poopowiadam. I zacznę może od takiej smutnej chyba refleksji związanej z moimi rozmowami z dziećmi. Bardzo, bardzo często na spotkaniach z dzieciakami pytam, co myślisz, co uważasz, jak ci się wydaje, opowiedz mi coś, czym się interesujesz, co lubisz. I muszę Wam ze smutkiem powiedzieć, że dzieci bardzo często nie potrafią udzielić odpowiedzi na to pytanie. Wtedy, kiedy są same, bez opiekunów, mówią nie wiem bardzo często, albo wzruszają ramionami. Wtedy, kiedy są z rodzicami, z opiekunami, to pytają, czym ja się interesuję, mamusiu, a czy ja mogę to powiedzieć, a czy ja mógłbym to zrobić, a czy jak tak zrobię, to będzie dobrze. Ja rozumiem, że dzieci lubią się upewniać, czy to, co sobie wymyśliły, wykoncypowały, czy chcą zrobić, czy myślą w jakiś sposób, jest dobre, mądre w kategoriach dorosłych. Ale pozwólcie dzieciom robić różne rzeczy ich sposobami. Pozwólcie dzieciom, by wymyślały swoje rozwiązania, by podejmowały swoje decyzje, najpierw w tym, jak się bawią zabawkami. Pewnie nie często, albo może właśnie nierzadko powinnam powiedzieć. Dobrze. Nierzadko, czyli często obserwuję takie obrazki, wy pewnie też to widzicie, jak rozmawiam z nauczycielami przedszkola, to też to potwierdzają, że dzieci wymagają często od dorosłych, żeby im pokazali, jak się zabawką bawić. Zostawcie to. Pozwólcie dziecku wymyślić sposób. Pozwólcie mu zapoznać się z zabawką tak, aby to ono podjęło decyzję. Oczywiście, jeżeli widzimy, że dziecko ma samochodzik, a przybija tym samochodzikiem gwoździki, no to możemy mu wytłumaczyć, że owszem, ten samochodzik fajnie spełnia się jako młotek, ale tak naprawdę służy do bawienia się w inny sposób. Ale nadal możecie nie powiedzieć w jaki. Niech dziecko wykombinuje.
Przyglądanie się dziecięcym zabawom w ogóle jest fascynujące, ponieważ dzieci nie ograniczają się naszą dorosłą wyobraźnią. Dla dzieci wszystko może być wszystkim, tak jak ten samochodzik może być młotkiem, tak samo lalka może służyć niekoniecznie do wożenia w wózeczku, tylko może na przykład służyć do robienia z niej stolika, bo się rączki i nóżki tak składa, że wiecie, na plecach lalki można poustawiać różne rzeczy, jak się to przykryje szmatką, mamy fantastyczny obrus. Widziałam takie zabawy w przedszkolu. Oczywiście możemy powiedzieć, no zaraz, lalka nie jest od tego. Moje pytanie brzmi, dlaczego? Dlaczego nie? Zabawa przedmiotami to jest jedna rzecz, ale też taka twórczość artystyczna. Bardzo często słyszę, jak rodzice mówią, to tak się nie rysuje, to tak nie wygląda, weź taką kredkę, weź ten flamaster, to jest za grube, zacznij z tej strony, spróbuj tak, ja ci pokażę, a efekt dalej jest, ja za ciebie zrobię. Pozwólcie dzieciom robić rzeczy według ich pomysłów, według ich patentów. One będą fantastyczne. Oczywiście mogą się różnić od tego, co wy sobie wymyśliliście w głowie, że to będzie jakoś wyglądało. Dzieci są najczęściej zachwycone swoimi pracami, dopóki się nie dowiedzą od rodziców, o nie, no nie, tak tutaj palcami wymazałaś, no tak nierówno jest zagięta, to co to jest tulipan, no, a tu błąd ortograficzny, nie, nie, nie. Ja wiem, że wy teraz wszyscy siedzicie tam po drugiej stronie i myślicie, jakich to Zawadzka rodziców spotyka, przecież my tak nigdy nie robimy. Cieszę się, że wy nie, ale ja znam bardzo wielu rodziców, którzy tak robią. A wystarczy zapytać nauczyciela przedszkola czy nauczyciela w klasach 1-3, żeby powiedzieli, że też znają takich rodziców. No wy ich nie znacie, no bo może lustra macie jakoś w innych pomieszczeniach. Dobra, zapraszam na drugą część już konkretnie o samodzielności, o tym, jak pomagać dziecku, jak reagować na jego niepowodzenia. To za moment. Nie będę opowiadała o tym, jak rozwija się samodzielność dziecka, bo wystarczy zajrzeć do pierwszej lepszej książki od psychologii. W mojej książce też o tym pisałam. Pani Doroto, dziecko mi się popsuło. Ale opowiem o kilku przykładach, bo jak się mówi o przykładach, to one są zawsze bliżej. Wyobraźmy sobie sytuację, w której dziecko chce coś zrobić. Chce coś zrobić samo. Jest w swoim pokoju, wie, że dobrze jest wtedy zamknąć drzwi, a rodzic, który jest po drugiej stronie, zawsze sobie myśli, aha, jest cisza, trzeba zajrzeć, bo dziecko na pewno coś broi. Prawda? Bardzo wielu rodziców ma takie skojarzenia. I teraz zastanówmy się, jak działa mechanizm w naszej głowie. To znaczy, my wiemy, że jak jest cicho, to dziecko broi, a dziecko w tym czasie wcale nie broi, tylko robi różne rzeczy na swój sposób, taki, który się nie będzie podobał rodzicowi, w związku z czym musi się ukryć, schować, bo wie, że rodzic będzie niezadowolony. Zobaczcie, jaka to jest w ogóle konstrukcja. Trzeba dziecku pozwolić bawić się w sposób inny niż nam się wydaje, że ta zabawa powinna wyglądać, czy malować, czy rysować, czy działać w ten sposób, również w naszej obecności. Znaczy musimy nauczyć dziecko, że ono nie zawsze musi się schować pod stół, jeżeli chce sobie obciąć grzywkę. Albo nie zawsze musi pójść, nie wiem, zamknąć się gdzieś, żeby sobie zrobić stemple z ziemniaka na pięknej nowej koszulce. Zróbmy to razem z dzieckiem. Ja zawsze namawiam rodziców do tego, żeby zrobić taki dzień eksperymentowania, że będziemy robili rzeczy inaczej niż zwykle, że będziemy robili rzeczy, które są takie nietypowe, będą wyzwaniem, będą eksperymentem, że zrobimy coś, co może się dzień wcześniej albo dzień później mamie, babci, tacie nie podobać, bo może być, w cudzysłowie mówię teraz, dużym niebezpieczne. No bo jak to pomalować teraz szlaczek na ścianie we własnym pokoju, żeby było ślicznie, prawda? To rodzice nie są zachwyceni, a dziecko sobie ten pokój jakoś tam chce ozdobić. Pierwsza część to była część dotycząca zabawy, zabawek, użytkowania tych zabawek. Pamiętacie, na pewno to robiliście, że budowało się taką wieżę z kart, taki domek z kart, ale dzieci robią to również z książek i słyszą, książki nie są do tego, książki mają stać na półce. No ale jeżeli dziecko ma sięgać po książki, ma te książki oglądać, to załóżcie, że jak ono będzie budowało ten pałac tych książek, stawiając je tak albo ustawiając w taki sposób, to w którymś momencie zobaczy, jaka świetna ilustracja, zacznie przeglądać, a potem zacznie czytać. To też jest krok do wychowania czytelnika. Wbrew pozorom to wszystko się ze sobą wiąże. No a teraz rzeczy związane z takimi umiejętnościami, kompetencjami codziennymi. Rodzice popełniają dwa błędy, znaczy popełniają dużo więcej, ale takie dwa, o których chcę teraz powiedzieć. Pierwszy jest taki, że udzielamy dzieciom pomocy, nawet jeżeli dzieci o tę pomoc nie poproszą. Czyli zabijamy ich samodzielność. Jak widzimy, że dziecko próbuje coś zrobić, to się rzucamy do dziecka, podchodzimy do niego i robimy to za niego. I tu mamy dwa błędy w jednym. Pierwszy jest taki, że udzielaj pomocy rodzicu dopiero wtedy, kiedy dziecko poprosi o pomoc. Czyli spróbuje, powie, nie mogę, to też jeszcze nie jest proszenie o pomoc, czy możesz mi pokazać, jak to zrobić, albo czy możesz mi pomóc. I wtedy my możemy wkroczyć. Wcześniej nie. No bo teraz wyobraźcie sobie sami siebie, dorosłych w kuchni, kobiety w kuchni, mężczyźni robiący, nie wiem, na przykład pranie jakieś i ktoś, druga osoba, która stoi, każdą rzecz nadzoruje i mówi, masz zrobić tak, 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 tak. Okropna rzecz, mimo że nie prosimy o pomoc. Więc jak dziecko poprosi, udzielmy pomocy. I teraz będzie drugi błąd, który jest często popełniany. Wyobraźmy sobie suwak, taki ekler, dziecko nie może sobie poradzić i teraz rodzic podchodzi i zamiast pomóc nałożyć te dwie części, które tam trzeba nałożyć i podsunąć centymetr i powiedzieć ty dalej, to zapina już do końca. Czyli kończy całą rzecz. I to jest drugi błąd. Nie róbcie takich rzeczy. Pokażcie, podpowiedzcie, dajcie wskazówkę, Zapytajcie, a co by było, gdybyś zrobił tak, bo nie zawsze trzeba fizycznie pomóc, wystarczy czasem uruchomić proces myślowy, a pomyśl, gdybyś stanął odwrotnie, a pomyśl, gdybyś to wziął do drugiej ręki, a zastanów się, co by było, gdybyś na przykład zrobił tak, albo spróbuj tak. Znaczy, udzielanie pomocy też musi być mądre. Nie róbcie rzeczy za dziecko, dlatego że będziecie mieć potem taką kalekę, mówię tutaj społeczną, ale i taką kalekę, jeżeli chodzi o samodzielność, która nic nie potrafi zrobić. W ogóle nie znoszę słowa kaleka, nie powinnam tego użyć, ale to jest takie dobre słowo klucz, które otwiera wiele rzeczy. Dziecko, które nie potrafi czegoś zrobić. Więc nie róbcie tego, nie wychodźcie przed szereg, dawajcie dobre rady po poproszeniu i tylko w takiej ilości. Był kiedyś taki psycholog Wygotski, który mówi właśnie o tej sferze najbliższego rozwoju, czyli żeby udzielać tylko takiej pomocy, która powoduje, że ten przyrost umiejętności, przyrost kompetencji jest większy. To jest bardzo ważne, dlatego że dziecko też nabiera takiej samowiedzy związanej ze swoimi kompetencjami. Umiem, wiem, potrafię, daję radę, rozumiem, poradzę sobie. Bardzo często dzieci myślą, że sobie nie poradzą, w związku z czym nie podejmują próby. Rodzice często do mnie piszą: Pani Doroto, co mam zrobić, jak moje dziecko spróbuje raz, a potem rzuca kartką, że nie potrafi. Widocznie wcześniej dostało dużo informacji związanych z tym, że sobie nie poradzi. One oczywiście są zawoalowane, bo rodzic podchodzi i robi coś za dziecko, w związku z czym komunikat do dziecka jest taki: no nie potrafię, nie umiem, mamusia potrafi, babcia potrafi, tatuś potrafi. W trzeciej części ciąg dalszy. Samodzielność jest ważną, bardzo ważną umiejętnością, ale teraz wrócę do głów rodziców. Dlaczego my dziecku nie pozwalamy na samodzielność? No zastanówcie się. Po pierwsze dlatego, że mamy lęki, że sobie coś zrobi. Weźmie nóż i utnie sobie wszystkie palce, albo nożyczki i obetnie sobie język, albo włosy, albo rzęsy, albo wbije sobie do oka, albo do ucha, albo jeszcze cokolwiek innego strasznego. Czyli mamy taką chorą wyobraźnię związaną z tym, że dziecko nie potrafi czegoś zrobić, nie potrafi się posłużyć rzeczami, bośmy go wcześniej tego nie nauczyli. No więc, że sobie coś zrobi. Druga rzecz bardzo często, że coś zepsuje. No bo właśnie wytnie z naszej ulubionej książki jakiś obrazek, albo wytnie z banknotów, nie z monet, przesadziłam, z banknotów, to ja byłam takim dzieckiem, które właśnie banknotowe tulipany wycinało z pieniążków rodziców. Że coś zniszczy nieodwracalnie, że coś zbije, stłucze, zgubi, albo przemaluje, albo no, zniszczy, krótko mówiąc. Obetnie rękawy od swetra, albo spodnie skróci do shortów, bo mu za ciepło. Trzecia rzecz, że będzie coś robiło za wolno, a my przecież wszyscy biegniemy, wszyscy się strasznie spieszymy, przecież dzieci ciągle słyszą, no szybciej, szybciej, pospiesz się, no zrób to, no jak możesz tak długo robić? A dziecko robi powoli, w skupieniu.
Mindfulness tutaj działa i teraz zobaczcie, co się dzieje. Jak my dziecku nie pozwolimy na początku jego drogi, jak jest małe, robić rzeczy powoli, z precyzją, w skupieniu, to potem przyjdziecie do mnie albo do innego psychologa i powiecie: Pani Doroto, pani psycholog, moje dziecko się nie skupia, nic nie potrafi zrobić, wszystko szybko, szybko, szybko. Tego nauczyliście, więc boimy się, że będzie za wolno, że nie zdążymy. Kolejna rzecz, której rodzice się boją, że dziecko zrobi to źle. Źle w znaczeniu inaczej niż rodzic sobie wyobraża, niż rodzic sobie wymyślił, ale również źle, ponieważ zostanie za to nisko ocenione w szkole albo w przedszkolu. W związku z czym my na przykład jako rodzice, ja nie, ale być może ktoś z Was po drugiej stronie, taki się trafia, który robi rzeczy za dziecko po to, żeby dziecko miało śliczną pracę w przedszkolu i żeby pani była zadowolona i postawiła słoneczko albo szóstkę. I rodzic wtedy taki dumny, że dziecko tak ślicznie narysowało tą pracę wtedy, kiedy spało, a mamusia z tatusiem to robili. Ja oczywiście grubo szyję i przesadzam, ale doskonale wszyscy wiecie, o co mi chodzi. Odrabianie prac domowych za dzieci, robienie prac za dzieci, zielników, komiksów, prac plastycznych. Ja jeżdżę bardzo dużo po przedszkolach i bardzo widzę często takie prace wykonane przez rodziców. Pytam zawsze nauczycieli, kto te prace robi, więc nauczyciele mówią, no już u nas w przedszkolu to już daliśmy spokój, teraz są takie rodzinne prace. Znaczy my sobie zdajemy sprawę z tego, że jak zadajemy pracę do domu, żeby dziecko zrobiło baranka, to tam pracy dziecka jest tyle, żeby tylko patrzyło. Bardzo często tak jest. I to bardzo wyraźnie widać, bo gdyby dziecko robiło tego baranka, to on by zupełnie inaczej wyglądał. I ostatnia rzecz, po tych rzeczach, dlaczego tego nie dajemy dziecku do zrobienia? No również dlatego, że wydaje nam się, że nasze dziecko sobie z tym nie poradzi, ponieważ zaniżamy samoocenę naszych dzieci również we własnych głowach. To znaczy oczywiście, żeby być uczciwym. My mówimy wszystkim znajomym i krewnym królika, że nasze dziecko jest najlepsze, najmądrzejsze i wszystko samo. I w ogóle jak miało 7 miesięcy, przeczytało Harry'ego Pottera w wieczór w oryginale. Rozumiecie to? Ale tak naprawdę dziecku mówimy, nie umiesz, nie potrafisz, nie dasz rady. Jak ty się za to zabierasz? W ogóle nie masz pomysłu. My ci podpowiemy, my za ciebie zrobimy. To znaczy ja oczywiście znam bardzo wielu rodziców, którzy wypuszczają dzieci na to, pozwalają. To są potem te dzieci, które są kreatywne, pomysłowe. I nie wiem, czy o tym mówiłam Wam, ale na pewno mówię o tym od jakiegoś czasu na spotkaniach. Miałam teraz takie warsztaty w bibliotece i na koniec takich tygodniowych warsztatów z tą samą grupą dzieci powiedziałam, zróbcie co chcecie z materiałów, które Wam tutaj przywiozłam. I na 25 dzieci tylko dwoje zabrało się za pracę. Chłopiec mniej więcej lat 7, który zrobił bardzo fajną rzecz taką trójwymiarową wręcz, i dziewczynka, która zrobiła taki kalendarz z otwieranymi oknami dotyczącymi tematów, które były na tych zajęciach ze mną przez cały tydzień. Reszta dzieci, ale co mam zrobić, a jak mam zrobić, a tym mogę zrobić, a tak mogę zrobić, a taką kredkę mogę wziąć, a mogę wyciąć, a mogę używać nożyczek. Cały czas pytały. Nie było w nich takiego imperatywu związanego z tym, że tak zrobię, umiem, potrafię i będzie to super praca. Pracujcie nad samooceną waszych dzieci, bo jak będziecie je zastępować we wszystkim, to one po prostu będą się czuły zwolnione i to będzie potem szło do szkoły, potem do pracy tych dzieci.
Niska samoocena. I na koniec jeszcze jedna rzecz, bardzo, bardzo ważna, ta, o której powiedziałam we wstępie. Samodzielność to nie zawsze znaczy poradzenie sobie samemu z czymś. Dlatego, że ona musi wtedy się pojawiać, ta samodzielność, kiedy dziecko jest na to gotowe i rodzic jest gotowy. To nie może być tak, że jak na przykład dziecko przychodzi i prosi: mamo, nie wiem, zrób mi herbatę, albo zrób mi sałatkę, albo odgrzej mi obiad, to my mówimy, przecież już potrafisz, idź sobie zrób, sam umiesz. Oczywiście, że umie, ale sytuacja społeczna jest taka, że czasem dziecko chce, żeby coś zrobić z nim albo za niego, albo dla niego. Tak samo jak my, ja mówiłam na początku, ja umiem sobie zrobić herbatę, a bardzo często proszę męża, żeby mi zrobił. I to nie dlatego, że ja nie umiem zrobić, umiem. I on mógłby mi powiedzieć, no przecież umiesz sobie zrobić herbatę, idź sobie zrób. I tutaj największy problem mają rodzice takich przedszkolaków na poziomie koniec przedszkola, początek szkoły podstawowej, kiedy te dzieci nabrały już dużo, dużo kompetencji, już wiele rzeczy umieją i rodzice je tak pchają, bądź samodzielny, rób sam, rób wszystko sam. To nie o to chodzi, bo dzieci to umieją, ale chcą też z nami robić różne rzeczy, chcą być z nami, chcą też poprosić, żebyśmy my dla nich lub za nich coś czasem zrobili, więc jakby nauczcie się to rozdzielać, bo to jest bardzo, bardzo ważne. To super widać przy czytaniu. Jak ja pytam dzieciaki, czy rodzice wam czytają wieczorem do snu, albo czy w ogóle wam czytają w domu, to wiecie, co dzieci odpowiadają właśnie na przełomie koniec przedszkola, początek szkoły podstawowej. Mnie już nie czytają, bo ja już umiem sam. No to super, że umiesz sam, ale rodzice też niech ci czytają. Super, że sobie dziecko umie zrobić kanapkę, ale czasami możemy mu zrobić. Super, że dziecko umie już zawiązać buty, ale czasami jak mówi, zawiąż mi, bo mi tak zdrętwiały ręce. I wiadomo, że to chodzi o relacje, a nie to, że nie umie. Zróbmy to. Wybierajcie sobie wojny, nie kłóćcie się o wszystko. Samodzielność jest super ważna. Nauka samodzielności jest super ważna. Zapinanie guzików, jedzenie łyżeczką od maleńkości, zakładanie ubrań, zdejmowanie ubrań, wymyślanie zabaw, wymyślanie odpowiedzi. Samodzielność w myśleniu, samodzielność w działaniu. Tylko samodzielny człowiek, samodzielny w tych obszarach, o których mówię, odniesie sukces. Może być przywódcą. Każdy inny będzie korpoludkiem. Trzeba będzie powiedzieć, co ma zrobić, odkąd dotąd, odtąd dotąd. Zrobione, dziękuję, do widzenia. A to przecież nie o to chodzi. Dobra, pogadałam o samodzielności. Sporo możecie przeczytać o samodzielności w mojej książce Pani Doroto, dziecko mi się popsuło na stronie do kupienia www.superniania.altenberg.pl. Jeszcze książki są, więc kto nie ma, koniecznie. Namawiam do subskrybowania kanału. Widzimy się w następnym tygodniu. Zadawajcie pytania, będę odpowiadać. No i cóż, uczcie dzieci samodzielności.